Ol bym się zjebał, ty. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Piękny mamy dzisiaj dzień. trzydziestego pierwszego lipca, trzydzieści stopni, więc idealnie. Pogoda robi wrażenie. No i postanowiłem, że może po roku przerwy walniemy jeszcze y, parkier dwa i zaczynamy w miejscu, którego nie było rok temu. I tak to kurwa będzie wyglądać. No zarośnięte w pizdu. Wszystko tu. O, jeszcze pies szczeka. To jest taki <clears throat> już, no taki rozgrzewkowy spot. Skończ szczekać, skurwysynie. No pojebane. Młody łacier California Diament. La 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 la. No bardzo pięknie, bardzo mi się podoba dzisiaj. A za tydzień jedziemy na wakacje. Z Klaudkiem w góry, też to będzie na kanale. Jak połamię dzisiaj nogi, no to kurwa mać. <laughs> Może zróbmy tak zwanego sticka, ale raczej wątpię, bo z dwóch nóżek ładnie. Bardzo lubię cię. Nie. Ja się tylko Co ja odpierdoliłem? <laughs> Chciałem skoczyć z dwóch nóg. Kurwa i spanikowałem w ostatniej sekundzie i z... tak zwany chuj mi w dupę. Kupiłem to, rozjebałem, prosta piła. Patrz mi nej, nej. No zajebistym pomysłem nie było się ubranie na czarno, kurwa. Jak jest taka temperatura, ale... La la la. Skok. Ej! Proszę. Kurwa. Chuj mi w dupę. Zróbmy teraz trik na trzepaku. Skok. Ponad naszą miarę, czyli nad tymi barierkami jebanymi. Fiu. No co to kurwa jest dla mnie? To kurwa. Puk, puk. A to słowo Boże. Ej, ej, cześć. <laughs> Chodź plecak. Spierdalamy stąd. Ale tu będą tarantule, ja jebie. No nie, nie ma chuja, że ja tędy przejdę. Wracamy. Wszystko rozjebane. Łarara, łarara. No jedyne co tutaj może być, to przejście po tej barierce całej. Eee, jak spadnę, to jestem taką burą kurwą od rana do wieczora. Dobra, za trik jest dodatkowy punkt.
Nie, kurwa. Chuj. <laughs> Dziękuję. Zapierdalamy do następnej miejscówki. Wakacje. Młodzieży ani widu, ani słychu. A godzina... Która jest godzina? szesnasta. Nic nie jedzie, nikt nie musi nam ustępować, nikogo nie wkurwimy. Tak, jestem pojebany, aż tak widać? Woda daje życie. No tak. Ławka. O, Michał. Baba. Halo, halo, czy jest ktoś w szkole? Czy mogę już tu odpierdalać? I proszę bardzo, tu są nasze schody. Jakieś gówno odwalimy na nich, co? Od czego? Dobra, od góry zaczynamy. Znaczy, od dołu. Raz. Dwa. Trzy. No czwarty bez rozbiegu, no to kurwa mać. Jak ja się nie wpierdolę na, przed, na ostatni, to, to ja nie wiem. Dobra. O, bym musiał więcej poćwiczyć tak, żeby się wpierdolić na ten ostatni na górę. No i raz. Dobra. O, jakiś klucz. Do mojego serduszka. I siódmy. Lekki dla nóżek. Dobra, żyjemy. Zbyt gorąco się zrobiło. Sorry, to przeze mnie. <laughs> Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Wow. No chuj nie jest po barierka skakać. No bo jak się wypierdolisz, to nie ma przebacz. <laughs> Ja jebie. No i tak zwanie idziemy dalej. Nie lubię melanży, chyba że z tobą. Kurwa, pana to. Ja się chciałem już przez płot się pierdalać, a tutaj proszę, otwarta brama. Specjalnie dla mnie. Nie wiem, po jakiego chuja tutaj dali tą taśmę. Nie wiem, co tu się dzieje. Wkurwiają mnie. Ale tutaj proszę, te schody. One nigdy mnie nie zawiodą. Noż kurwa. Jebał mnie pies. Kurwa, bezbłędnie. O Jezuniu. Mój.
No, jakbym utrzymał, to by był idealny, pierdolę. Let's go to our next spot. Ding ding. Cisza. Spokój. Tylko ja, mury. No i kurwa wy. Może kurwa być. O kurwa. Let me break it down for you, this is the real nigga challenge. Uuu lala. Możemy to zrobić lepiej. No, mało się nie wyjebałem. How many stacks do I really have in stock? Hey, one, two, three, four, five plus five, hey. Uuu, lala. Teraz czuję smak wakacji. Okej. Trochę się boję stąd tak skoczyć, bo już nieraz robiłem, więc po prostu to jest kwestia, to jest kurwa podpisać się po prostu. Jak na maturę z matematyki rozszerzonej. A nie, nie, ja tylko autograf zostawić. Dobra, chuj, nie dzisiaj, bo się zabiję, kurwa. <laughs> Dobra, na naszą ostatnią tą, to będzie wspinaczka. Kurwy i śmiecie. O kurwa. Drzewo się wyjebało. Ała. A tu sufit zaraz mi pierdolnie na głowę. Oby. Wespniemy się tu, o. No, tutaj po boku jakoś spróbujemy. Get ready, set, go. O kurwa. <laughs> Ja jebie. O. O. No, kurwa, do góry. O. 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 Jeszcze tu tak nie wchodziłem, więc może być lekkie gówno ogólnie. Ale zobaczymy.
No. Nic kurwa prostszego. Proszę, jak rozjebane. Jestem królem i w ogóle kurwa. No robi to wrażenie na mnie. Ale chcę stąd zejść na ten niższy punkt i sobie usiąść. Kurwa. No chujowo się to tu trzyma. Ej, mucha mi do ucha. <laughs> I teraz przejść cały budynek dookoła, całymi tymi. Tak o dookoła, tutaj, tutaj. Nie ma chuja. Chociaż nie no, te mury wydają się, że jak tak stoją pionowo, to będą stać chyba, że się nie, nie przewrócą. Pięknie, po prostu bardzo pięknie. Łupti. No i zajebiście. No to drzewo mnie wkurwia. Wypierdalaj. Z jednej strony dobrze, że jesteś, bo mi dajesz tlen, ale z drugiej strony weź spierdalaj. No i proszę. Ol bym cię zjebał, ty. <laughs> No masz szczęście, że nagrywasz. Bo już miałby mieć, już miał mi mieć... Matko jedyna. No i tak to się, tak to się prezentuje. Trzeba teraz zejść. Maximum effort. I po co ja to robię? Po co to wszystko? Powinienem skoczyć po prostu na dyńkę, stąd mieć wyjebany. O, proszę. Tu jak chłodno jest, ja ci nie jebię. Jak w piwnicy. Cicho. Stara jest w piwnicy. Czekaj. Mam dla ciebie prezent.